Warszawa Główna, Centralna, Śródmieście, no zwariować można. Warszawa Główna swoją nazwę zawdzięcza czasom, kiedy jeszcze nie było dworca centralnego, było to po wojnie. Kiedy już wybudowano dworzec centralny, Warszawa Główna oczywiście straciła na znaczeniu, aż w końcu dworzec całkowicie zniknął. Jednak z powodu tego, co wkrótce czeka Warszawę, dworzec przywrócono. Z tego samego powodu na Warszawie Gdańskiej dobudowano peron i zrobiono nowe przejścia między peronami. Chodzi oczywiście o największe roboty budowlane od czasu odbudowy Warszawy po drugiej wojnie światowej, czyli remont linii średnicowej w Warszawie. Linia średnicowa prowadzi od Warszawy Zachodniej przez Centralną do Warszawy Wschodniej. Potężna modernizacja dworca Warszawa Zachodnia to właśnie początek remontu linii średnicowej. Prace obejmą dosłownie wszystko, oczywiście most średnicowy, jak i tunel średnicowy, który idzie pod centrum Warszawy. Więc jeżeli zastanawiacie się, dlaczego w Warszawie tyle się remontuje, ale nikt nie rusza tego pasażu Wisławy Szymborskiej od dworca centralnego do stacji metra Centrum, no właśnie dlatego to wszystko będzie rozkopane. Tak samo modernizacji zostaną poddane perony na dworcu Warszawa Wschodnia. Warszawę w ciągu najbliższych lat czeka potężny paraliż i armagedon komunikacyjny, ale to po prostu trzeba zrobić. A wyjaśniając zagadkę z początku filmiku, Warszawa Centralna to po prostu dworzec główny w Warszawie dla pociągów dalekobieżnych, a Warszawa Śródmieście dla pociągów podmiejskich, regionalnych.